Cześć! Trafiłeś na ten filmik dlatego, że masz nowego członka rodziny, szczeniaczka. Czeka Cię czas pełen wyzwań, drobnych psikusów i wielu zagryzionych kapci, ale też wielu radości i całusów i przytulasów. Opieka nad szczeniakiem na początku może być trochę przytłaczająca, ale spróbuję Ci to trochę ułatwić. Dzisiaj poruszę temat szczepień u szczeniaków. Informacje zawarte w tym filmie opieram na zaleceniach opublikowanych przez W S A W A, czyli Światowego Stowarzyszenia Lekarzy Weterynarii Małych Zwierząt. Możemy podzielić szczepienia na dwie główne grupy. Są to szczepienia zasadnicze i szczepienia dodatkowe. Szczepienia zasadnicze to takie szczepienia, które mają za zadanie chronić zwierzęta przed ciężkimi, często śmiertelnymi chorobami o światowym zasięgu, na przykład szczepienie przeciwko wściekliźnie. Dodatkowe to takie szczepienia, które są konieczne u tych zwierząt, które ze względu na miejsce bytowania lub sposób życia są zagrożone daną chorobą. Na przykład psy myśliwskie, psy pływające w jeziorach są bardziej narażone na leptospirozę niż pieski kanapowe. Zanim przejdę dalej, chciałabym wspomnieć, że przedstawiam tutaj schemat szczepień, który jest jednym z wielu schematów, poza nim istnieje jeszcze parę innych. Ten uważam, że jest najbardziej optymalny i w mojej opinii najczęściej stosowany, gdyż pod względem ochrony szczeniaka jest to schemat najpewniejszy, ale Twój weterynarz może podjąć decyzję, by szczepienie podać wcześniej lub później, gdyż każda sytuacja jest indywidualna, ale o tym też porozmawiamy później. A więc tak, pierwsze szczepienie wykonuje się w szóstym tygodniu życia zwierzaka. I to szczepienie zazwyczaj wykonuje hodowca, ponieważ większość z Was otrzymała szczeniaka w wieku pomiędzy siedem a dziesięć tygodni życia, gdyż to w tym okresie odstawia się szczeniaka od matki i przestawia się go na pokarm stały. W tym wieku Wasz pupil w swojej książeczce zdrowia powinien mieć już potwierdzenie wykonania jednego szczepienia. I zastrzyk ten obejmuje choroby zakaźne takie jak parwowiroza, nosówka, choroba Rubarta. I są to właśnie choroby, do których szczepienia należą do sz-. Kolejne szczepienie powinno się podać w odstępie dwóch do czterech tygodni od pierwszego. A zatem pierwszy raz, gdy zabierzesz swojego nowego pupila do weterynarza, będzie to w jego dziewiątym tygodniu życia. Wtedy szczeniaczek powinien dostać zastrzyk złożony z tego samego zestawu chorób. Najlepiej szczepionką tej samej firmy, chociaż nie jest to konieczność. Kolejna wizyta odbywa się znów trzy tygodnie później, a więc w dwunastym tygodniu życia. I w tym okresie Twój piesek powinien dostać już dwa zastrzyki i będzie to powtórka z chorób zakaźnych, a także w tym wieku powinno się podać po raz pierwszy szczepionkę przeciwko wściekliźnie. I jest to szczególnie ważne w naszym kraju, ponieważ u nas w Polsce istnieje obowiązek szczepienia psów na wściekliznę, a jego niewykonanie grozi mandatem.
I kolejne, już ostatnie szczepienie z serii pierwszych szczepień u szczeniaka przypada nam zgodnie z tym schematem w szesnastym tygodniu życia. A teraz możemy odpowiedzieć sobie na kilka pytań, które mogą Cię nurtować, drogi widzu. Na przykład, dlaczego musimy czekać na odpowiedni moment na szczepienie szczeniaka? Dlaczego by nie zaszczepić go od razu po urodzeniu? Albo w ogóle odpuścić sobie szczepienie w tych pierwszych miesiącach i zaszczepić pierwszy raz po roku? Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy porozmawiać o pewnych składnikach ciała, które chronią organizm przed zachorowaniem, a nazywają się one immunoglobuliny. Immunoglobulina to rodzaj białka wydzielanego przez komórki plazmatyczne w przebiegu odpowiedzi odpornościowej organizmu. Charakteryzuje się zdolnością do swoistego wiązania antygenów. Można więc powiedzieć, że immunoglobulina odpowiada za eliminowanie wszystkiego, co obce dla organizmu. Dla ułatwienia stwórzmy sobie porównanie. Wyobraźmy sobie, że nasz szczeniak to wieża, a immunoglobuliny to wojownicy broniący wieży przed obcymi najeźdźcami. Bo w zasadzie tak to mniej więcej działa. Tymi najeźdźcami są drobnoustroje. Jeżeli dbamy o układ odpornościowy szczeniaka, to ci wojownicy są zdrowi, silni i szybko niszczą obcych najeźdźców. Dodatkowo, po każdej wygranej walce wojownicy nabierają doświadczenia, uczą się nowych sztuczek i technik walki z ich przeciwnikami. No dobra, ale co jak wojownicy mają zerowe doświadczenie? W końcu nasz szczeniak dopiero co wyszedł z brzuszka i nie miał większej styczności z chorobami. No i tu przychodzi odsiecz maminych sił zbrojnych. Otóż, gdy szczeniak pije mleko mamy, wraz z nim pobiera immunoglobuliny matki. Mama miała już dużą styczność z chorobami, w końcu jest starsza, miała więcej okazji, żeby się zarazić. A więc jej wojownicy są już doświadczeni w boju. W pierwszych tygodniach życia mamine immunoglobuliny pomagają immunoglobulinom szczeniaczka odpierać ataki zarazków. W taki sposób z jednej strony szczeniak jest chroniony przed chorobami, a z drugiej może nabierać doświadczenia w walce z nimi. Spójrzmy, co się dzieje wraz z upływem czasu. Im szczeniak jest starszy, tym rzadziej pije mleko i tym mniej immunoglobulin zawiera mleko matki. A więc zmniejsza się ilość wojowników pochodzących z organizmu mamy, a organizm szczeniaczka pozostaje bez ochrony z nadal słabym i bezbronnym układem odporności. No i tu z pomocą przychodzą nam szczepionki, ponieważ niejako przyspieszają one proces nabierania doświadczenia przez organizm szczeniaka. W taki sposób, że gdy ilość maminych immunoglobulin spadnie do zera, organizm jest już gotów do... Dlaczego nie możemy podać szczepionki zaraz po urodzeniu?
No więc ilość immunoglobulin zmniejsza się w mleku mamy wraz z czasem, a więc najwięcej ich będzie zaraz po urodzeniu, wtedy gdy szczeniak pije najwięcej mleka. A więc e, jeżeli podamy szczepienie zaraz po urodzeniu, to ilość immunoglobulin pochodzących z organizmu mamy w organizmie szczeniaka jest tak duża, że immunoglobuliny szczeniaka nie zdołają mieć kontaktu ze szczepionką. Jakby to powiedzieć, mamuśka wszystko ogarnie, a dziecko się nic nie nauczy. I można to przyrównać trochę do rodzica, który wykonuje pracę domową za swoje dziecko. Czy dziecko dostanie piątkę? Pewnie tak. Ale czy czegoś się nauczy? No właśnie. Z tego powodu nie powinno się przyspieszać podawania pierwszej dawki szczepionki, ponieważ jest to po prostu nieskuteczne, jest to bez sensu i niejako jest to też marnowanie pieniędzy właściciela. Kiedy natomiast można, a nawet powinno się przyspieszyć podawanie szczepień? No wtedy, kiedy z jakiegoś powodu szczeniak nie przyjął odpowiedniej ilości immunoglobulin pochodzących od matki. Czyli na przykład jest słabszy w miocie i jego rodzeństwo nie dopuszcza go do sutka matki, a więc nie może wypić wystarczającej ilości mleka. Albo na przykład, gdy matka szczeniaka umrze po porodzie, no to w takim wypadku też szczeniak nie przyjmie odpowiedniej dawki immunoglobulin od matki. Dlaczego nie można trochę opóźnić tego procesu i podać szczepionki na przykład po roku? Myślę, że po tym, co już tu opowiedziałam, domyślasz się, dlaczego tak jest, ale tak gwoli ścisłości. Chodzi o to, że immunoglobuliny szczeniaka nie zdążą nauczyć się, jak obronić organizm, zanim znikną mamini obrońcy. Należy pamiętać, że szczepionka to niejako bezbronne cząsteczki drobnoustroju. Organizm tylko myśli, że jest atakowany. Wydaje mu się, że walczy na śmierć i życie, ale tak naprawdę nic mu nie grozi. Uczy się walki, ale w kontrolowanych warunkach. A więc gdy prawdziwe, uzbrojone już zarazki zaatakują organizm, immunoglobuliny szczeniaka potrafią sobie poradzić same, nawet bez pomocy immunoglobulin pochodzących od matki. Co jeżeli całkowicie zrezygnujemy z pierwszych szczepień? Jeżeli natomiast pozostawimy szczeniaka bez szczepień w tym kluczowym okresie, to mniej więcej tak, jakbyśmy oczekiwali, że wystawimy na ring kogoś, kto nigdy nie trenował, kto siłownię widział tylko na zdjęciach influencerów i oczekiwali, że ten ktoś wygra walkę z profesjonalnym bokserem. No czy ten ktoś ma szansę? No jakieś tam niby ma, ale no bardzo niskie.
Dlatego tak ważne jest, by nie spóźniać się z tymi szczepieniami. Okej, to by było na tyle ze szczepień. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie tego materiału. Ucałujcie ode mnie swoje pupile i do zobaczenia w następnym nagraniu.